If you want to go to Coney Island, you have to wait 5 hours in a subway. Ale tak mi się tło wpasowało do czapki.
No.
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 Lepsze były te na Roosevelta.
No mówię, nie wygląda to jakoś wyjątkowo. Dupy nie urywa.
Coffee roll jakiś.
Tak. Próbujemy, czy przypominają polskie pączki.
No, przypominają.
No okej.
A tu mamy zwykłe dwa najzwyklejsze w cukrze.
No. Mój jest bardzo słodki i nie czuję w nim kawy.
Jesteśmy na Coney Island, Brooklyn. Dojechaliśmy tutaj metrem D. Wiele przystanków jechaliśmy z drugiego końca Nowego Jorku, więc podróż trwała ponad godzinę, ale chyba warto było, ponieważ mamy przed sobą pierwszą plażę i oczywiście przed chwileczką byliśmy w tym wesołym miasteczku. Ja wyżygałem się na tym rollercoasterze, który tutaj jest. Monika puściła babia na tym, co leci do góry, a Blanka zamierza wziąć udział w kręceniu się na tym wielkim hoplu, ale brakuje chętnych. Na razie jest tylko jedna, a podobno potrzeba przynajmniej dwie osoby. Próbuję namówić Monikę, żeby to była ona. No cóż, oczywiście widzicie teraz Coney Island, tutaj wypoczywają nowojorczycy, ale nie tylko, także czasami turyści, którzy przyjadą na plażę po to, żeby się poopalać. Ja dzisiaj jestem w stroju plażowym. Oczywiście jak zamiast spodenki nic tam nie mam, oprócz kąpielówek. I oczywiście nazwany byłem już w metrze SpongeBobem, więc myślę, że trafiłem dobrze nie Patrykiem, bo tylko ewentualnie ten dźwięk mógłbym wydać. Ale jak możecie zobaczyć, piękna plaża, piaszczysta, mnóstwo śmieci także na niej, <laughs> haha, ale będziemy mogli się przyczynić się do tego, że popływamy sobie oczywiście w oceanie, który tutaj Państwo właśnie w tym momencie widzicie.
Z rekinami.
No cóż, w takim razie cóż, do wody!
A jak smakował ci donat?
Donut, Dunkin' Donut był całkiem niezły.
Dwoje śmiałków w wodzie. Ja wypatruję w pobliżu, czy nie ma tu gdzieś jakichś rekinów.
Tam na plaży.
Plażowo.
Jak tam na plaży?
Fajnie. Super plaża, super miejsce, super ludzie.
Yo.
Jo.
No te vayas a tirar si no aprendiste.
Jak wrażenia?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, tak.
Fajnie. To było
Kilkakrotnie przeciążenie sprawiło, że straciłem przytomność, a już nawet Blanka za wszystkie czasy mi obiła twarz, dlatego taki czerwony trochę jestem. A poza tym, jak?
fajnie.
Fajnie.